W Piśmie Świętym kiedyś zastanawiał mnie taki fragment, w którym już nagrałem film, ale nie opublikowałem. Gdzieś jest. <laughs> Wy, którzy będziecie sądzić anioły. Bo mnie to krążyło bardzo mocno, ale jak to sądzić? Kto może sądzić anioły? Kto w ogóle może osądzać kogoś czyn? No ktoś, kto ma nad nimi władzę. Ktoś, kto może wydawać im polecenia. Olśniło mnie. Zadałem proste pytanie, ale to jak to? Ja mogę rozkazywać aniołom? Przyszła mi myśl tak. Ale czy one nie będą złe na to, nie będziecie źli na to? I przyszła mi myśl, nie. Czekamy na coś więcej niż tylko aniele Boże, stróżu mój. I że będą z tego, są z tego bardzo zadowolone, że mają więcej pracy do wykonania, innej. Od tej pory imieniem Jezus Chrystus zacząłem wydawać im polecenia. I przykładowo posyłam je, jak mam mieć trudną rozmowę, to posyłam je przede mną do tej osoby, aby z aniołami tej osoby stworzyły fajny klimat, fajną atmosferę, gdyż ja mam niewyparzoną gębę, jestem dość wybuchowy. I naprawdę rozmowy idą inaczej, sytuacje inaczej są kierowane. Czy do pomocy w pracy, czy chociażby to używam chyba codziennie, <laughs> gdyż budzik to ja wyłączam przez sen, więc nakazuję im mnie budzić. <laughs> I do dziś pamiętam tą jedną ze znamiennych sytuacji. Wyobraźcie sobie, że kiedy wtedy prosiłem o to, aby mnie obudziły i abym w ogóle nie położył się dalej spać, bo nawet jak budzik będzie daleko, ja się przejdę, wyłączę i z powrotem w kimono. E, I rano budzik dzwoni, <laughs> ja się zrywam do tego budzika ze snu, a łóżko mamy przy parapecie. Okazało się, że ja głową spałem pod parapetem. I jak tylko się zerwałem, to bardzo mocno uderzyłem głową o ten parapet. Wiecie, po ludzku byśmy teraz większość powie z was, o jejkuś, au! Słuchajcie, ja się uśmiałem wtedy. Uśmiałem się z tego i dziękowałem. Mówię, dziękuję wam, żeście mnie obudziły, bo znacie mnie i wiecie, że ja pójdę dalej spać. Więc tak to zrobiliście. Dziękuję wam za to. Bardzo, bo się nie położyłem spać, co nie?
Także pamiętajcie o tym, że aniołom możecie wydawać polecenia i one są dumne z tego, że mogą dla was więcej uczynić. I nie bójcie się tego. Ja pamiętam, że później jeszcze Mateusz Krzaczek też robił film o tym nagranie, że aniołom można rozkazywać. Także wykorzystajcie swoje anioły, gdyż po to one nam są dane. Są dane tu na ziemi, aby nam pomagać. Są dane tutaj na ziemi, aby nam służyć. Także Panie, ja Cię proszę o tą odwagę, abyście Wy, abyś Ty zaczął korzystać z tego, co jest Ci dane, czyli z Królestwa Niebieskiego. Także Jezu, który jesteś tutaj teraz obecny, dotknij umysłów, zabierz, niech w imię Jezusa Chrystusa odejdą wszelki lęk i strach przed wydawaniem polecenia aniołom. I niech Jezus was błogosławi po tysiąc kroć. Niech wasze serca, niech twoje serce wypełni się teraz miłością Boga prawdziwego. Niech wypełni się odwagą i prawdziwą radością. Z Bogiem. Trzymajcie się ciepło.